Witajcie kochani! Jak wiecie, z okazji poznańskiego zlotu Przez Okienko stworzyło kolekcję ślubnych tekturek. Dziś użyję w pracy dwóch z nich, napisu oraz nowych gałązek. Zapraszam do wspólnego tworzenia kartki na rocznicę ślubu. Do bazy D L docięłam papier skrapowy. Trzy blankiety w kwiaty na przód, tył i wewnętrzną część kartki. Oraz zielony papier, którym wykrojnikiem wycięłam serce. Pora okleić bazę. Chcę, aby zielony papier trochę się wyróżniał, dlatego przymocuję go za pomocą taśmy piankowej. Nie wiem, czy wiecie, ale taśmy trzy milimetry i półtorej milimetra grubości możecie nabyć w sklepie Przez Okienko. Docinam kawałki taśmy i przyklejam na obwodzie oraz przy dociętym sercu. Staram się tak zamocować taśmę, aby później zielony papier nie wgniótł się pod ciężarem kompozycji. Zdejmuję zabezpieczenie z wszystkich fragmentów dociętej pianki. Nakładam nieco kleju, aby mieć możliwość balansowania kawałkiem i przymocowuję go do pracy. Pora przygotować napis. Za pomocą szczoteczki delikatnie wklepuję różowy tusz w tekturkę. Nakładam klej na rękę i maczam w nim gotowy napis. W ten sposób nanoszę klej na tekturkę. Nie będzie go za dużo i nic nie wypłynie bokiem. Czas zamocować rafię w miejscach montażu kwiatów. Urywam kilka nitek i zawijam na palcach. W ten sposób powstaje mała wiązka, którą mocuję klejem na gorąco. Chcę przymocować kwiaty po obu stronach serca, dlatego potrzebuję dwóch takich rafiowych gałganków. Stworzone wcześniej materiałowe kwiaty mocuję klejem na gorąco.
Czas na wstążkę. Dziś wybrałam zielony kolor. Palcami modeluję wielkość kokardki i wiskozowym sznurkiem związuję na środku. Chcę dodać nieco romantyczności tej kokardzie, dlatego dokładam drugą warstwę z cienkiej koronki. Związuję razem obydwa fragmenty. Gotową kokardę przymocowuję klejem pod dolnym kwiatem. Pora uzupełnić kompozycję. Używam gotowych grafik wyciętych liści. Oczywiście w razie potrzeby odrywam nadmiarową część. Górny kwiat również będzie miał swoją małą zieloną łączkę. Nowe tekturki gałązki koloruję dwoma odcieniami zielonego tuszu. Robię to bardzo delikatnie, aby nie oderwać i nie uszkodzić żadnej części gałązki. Przyklejam tekturki, uzupełniając kompozycje kwiatowe. Jak widzicie, przerywam tekturkę i mocuję ją w dwóch miejscach. Samotne dwa kwiatki to dla mnie za mało. Dlatego uzupełniam kompozycję małymi biało-zielonymi kwiatuszkami. Przyklejam je to tu, to tam. Na koniec pozostaje już tylko przymocować mieniące się trzy półperełki. Te elementy mają od spodu klejącą taśmę, ale i tak nakładam kropelkę kleju. Mam nadzieję, że będą się lepiej trzymać.
To już koniec tworzenia. Kartka gotowa. Jak Wam się podoba taka praca z okazji rocznicy ślubu? Mam nadzieję, że nowy napis przypadł Wam do gustu. Po więcej nowości zapraszamy na poznański zlot. Pa, pa, pa!